No, witamy w drugim odcinku naszej takiej jakby opinii, krytyki yy, składaczy lub też producentów yy, napędów. Wracając do tematu tego Rosa, właśnie nawet już teraz zrobiłem sobie tutaj koło, koło silnika wszystko, co trzeba było zrobić. Manetka gazu już, może pokażę, działa tak jak należy. Yy, wraca, wraca normalnie. Linkę obciąłem, ładnie końcówkę zrobiłem, wszystko chodzi. Wystarczyło, żeby wracała manetka, tak naprawdę wystarczyło tylko i wyłącznie yy, poprowadzić pancerz linki z przewodami tak, żeby było jak najmniej zagięć. Yy, zniknął wtedy opór przesuwającej się linki w pancerzu i, no i sprężyna już jest w stanie w gaźniku cofnąć manetkę gazu z, z pozycji spoczynku. I to, i, i to, i to była cała, cała przyczyna pana niedoróbki. I teraz tak, przewody paliwowe zrobiłem, manetkę gazu zrobiłem, musiałem poprawić instalację elektryczną, ponieważ wsuwka przy cewce, nie wiem, czy tu będzie widać teraz, może tam słabo będzie widać, ale tu jest taka przy cewce wsuwka elektryczna, była niezaciśnięta i praktycznie całkowicie luźno wsunięta, mogła sobie spokojnie wypaść. Praktycznie ją tam niechcący trąciłem przewód i, i wyleciała, musiałem poprawić. Do czego zmierzam dalej? Poprawiłem już sprężyny, jest założona na sprężynach e, linka zabezpieczająca stalowa. W razie gdyby pękła sprężyna, to nie poleci śmigło. Przy gaźniku poprawione są te wszystkie rzeczy. Dokręciłem gumę oraz dodatkowo jeszcze ją zabezpieczyłem linką tutaj, jak widać. Jakby gdzieś strzeliła, to po prostu sobie poleci. Mogłem tu założyć tasiemkę, co prawda, ale mało było tam miejsca i gwintu na śrubie zostawiłem, stałem przy pomyśle jakby linki. Przewód paliwowy nowy o małej średnicy, F I dwa i pół. No i złożyłem sprzęt jakby do lotu, założyłem uprząż, no i podpiąłem szarpankę do odpalania. No ale niestety nie wiem, czy producent w ogóle złożył ten napęd w całość, ale no przy pierwszej próbie odpalenia silnika urwę oplot z kosza. Nie da się tego założyć inaczej, bo gdybym nawet poprowadził rączkę do odpalania niżej, to też urwę oplot z kosza. I się zastanawiam, za te pieniądze to kurde kosiarkę za pięćset złotych kupię i się kurwa ją odpali. Druga rzecz, albo dwudziesta druga. Zmianie uległy wypory w, w tych napędach. Nie wiem jak dla innych, ale dla mnie ideą wypór jest to, żeby trochę pilota odsunąć od ramy napędu, także podczas lotu, żebyśmy się nie opierali o ramę. One są tutaj skrócone i nie mają tego rozszerzenia, tak jak było podobnie, o, tak było rozszerzenie wykonane, że się wygodnie tu wsiadało, wysiadało, ale to jest akurat pikuś, ale one są ewidentnie skrócone i uprząż teraz pozwala nam się opierać bezpośrednio plecami o ramę napędu. Ja podejrzewam, że drgania będą się przenosiły na plecy. No po prostu ta idea jest spierdzielona i nie działa to tak jak powinno.
Także niestety sporo poprawek tutaj czekało. Ach, jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, tylko musimy sobie pochylić napęd do przodu. Rzepy. Myślicie sobie teraz, że się czepiam, ale odczepiam rzep. O ile mogę oczywiście. Teraz pokażę, o co chodzi. Mamy rzep odczepiony i trzeba go tu przełożyć przez tą wąską szczelinę. Tylko problem w tym, żeby go przełożyć ostrym, czyli zaczepiającym, musimy przesuwać po miśku, a on nam nie uniemożliwia całkowicie wsunięcie tego w szczelinę, czyli trzeba tu się ładnie nakombinować, żeby na przykład to, tak jak chcę sobie teraz wyciągnąć rzepa, to się nie da, bo się zaczepił. I trzeba dwoma rękoma gdzieś główkować. No kurde, ręce opadają, szczerze mówiąc, za te pieniądze chciałby człowiek takie kretyńsko proste rzeczy mieć zrobione, kurde, a tutaj nikt nad tym po prostu zwyczajnie w świecie nie pomyślał. Ja szczerze mówiąc ten rzep bym wywalił, nie wiem, w inne miejsce założył. No, on by się też do góry tu nie przesuwał, ponieważ tu się zwiększa odległość wraz ze wzrostem wysokości tych, tych rurek i on by do góry nie poszedł. Byłby w innym miejscu, wygodnie by się go zapinało, odpinało. Nie wiem, jak to nazwać. Głupotą, kurde, niechęcią, niedbalstwem, nastawieniem tylko na bicie, nie wiem, kasy w jakiś sposób.